Siemano, widzę, dzisiaj grałem z moim kolegą Floppą w Bedwarsy Duo na Coxcrafcie.
Witam.
<laughs> Okej, ogólnie
Nie zapomnijcie dać lajka, suba z dzwoneczkiem i udostępnić to wideo.
miałem to powiedzieć później, ale tak, oczywiście widzowie, jak chcecie, to możecie dać subskrypcję.
Tak. Jak chcecie, nie zmuszamy, ale warto.
Oczywiście.
Wesprze to na pewno kanał.
Dobra, gramy w duo na Coxcrafcie. I dobra, jak się podzielimy? Ja pójdę na diaksy, a ty zajmij się bedem.
Ja chyba się zajmę bedem.
Dobra.
Tak jak wtedy, bo wtedy w tamtej rundzie to zrobiłem dość dobrego beda, więc może ty raszuj ludzi.
Okej. Mam dosyć dobre itemy. Dobra, włączyłem czat. Dobra, mam dosyć dużo wełny. I jak coś ten, teraz najlepiej połóż warstwę z tego, z drewna. Na beda najlepiej pasuje.
Zajmę się tym. Później nie zapomnij, żeby iść na diaksy.
Dobra. Ogólnie dopiero teraz dałem full screena na Minecrafcie, bo zapomniałem. A mam nadzieję, to nic nie zmieni. Okej, mam diaksy.
Mhm. A czekaj, w sumie zobaczę, czy tutaj wokół mamy jakichś tutaj agresorów.
Mamy niebieskich. Mam nadzieję, że niebieskie nie będą...
Niebiescy ten mają dość słabego beda.
Mam nadzieję, że niebiescy nie będą nas targetować. Mam jakichś białych przy nas.
Dobra.
Okej. Chyba teraz pójdę ten. Uzbierać na szarpa. Albo czekam, zanim tak się zespią.
Dobra.
Okej, to buduję się na środek. A ty jak możesz, to ten. Obuduj beda wełną.
Dobrze. Jeszcze planuję szkłem trochę obrobić.
Spoko. Ogólnie widzowie, ten serwer, jak już wspomniałem w ostatnim odcinku, jest na Coxcrafcie. Nawet spoko serwer. I może będę nagrywać jeszcze Bedwarsy na CraftCubie. Też to jest mega spoko serwer. Dobra, jestem już na EMSach. Widziałem, że mój ostatni film, po tym jak powróciłem na YouTube, wam się spodobał, więc właśnie nagrywam film z moim kolegą Floppą. No.
Miło mi bardzo. Zaszczyt tutaj być.
No, to jest mój spoko kolega. Mam już 4 emeraldy. Ej, bo chyba nikogo nie było na EMSach. A jeszcze jak gram duo albo solo, to rzadko osoby chodzą na EMSy, więc łatwo sobie pozbierać.
Ej, może zabierzesz na obsydian.
Znaczy w sumie obsydian jest dosyć drogi, więc nie wiem.
A czekaj, w sumie zobaczę cenę obsydianu.
To jest jakieś 4 za 4.
A no faktycznie. A ile to jest obsydianu za 4 chwila?
Chyba 4, nie?
O Boże.
Więc mega mało.
Bardzo drogi. Ale w sumie się nie dziwię.
Okej.
Byłby zbyt OP, jak byłby tani.
Dobra, kupię teraz seta. Czekaj, gdzie my jesteśmy? Dobra, biegnę do beda. I oczywiście, jak Folpo już wspomniał, jeżeli film wam się spodoba, oczywiście widzowie możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Byłoby nam miło i wspieracie kanał do tego. Dziękuję.
Miło, jak wspieracie kanał, bardzo dziękujemy za to.
Nic to nie kosztuje, ale możecie i tak. Dobra. Mam aż 5 emsów, nie? Mega dużo. Już kupiłem seta.
Mega dużo złota zebrałem, mam pół staka golda.
Wow. Ej, to ten. Ej, niebiescy chyba jakąś twierdzę budują dosłownie. Okej. Nie wiem, może niedługo będziemy atakować kogoś.
Mhm.
Dobra.
Jak dokończę beda, to ten, możemy zacząć atakować.
Dobra. Mam już prota 1. Chciałbym spróbować...
Później nie zapomnij kupić Sharpnessa za diaksy.
Ta, no właśnie. Czarny jest dosyć drogi, ale opłacalny szczerze.
Ej, ej, atakują nas!
Ej, zielony, uważaj. Okej, prawie zleciałem. Okej, nice, obroniliśmy.
Dobra, rozwalony.
Ej, on dosłownie jeden blok zniszczył.
Ej, jest kolejny, jest kolejny. Bridge'uje się do nas.
Ej, dobra, zabuduj, beda.
Zajmijmy się nim.
Ta.
Ej, ale nic nie zrobił nam. To się da łatwo naprawić, więc...
Łatwo? Aj, okej. Jednak nie łatwo, nieważne.
Uważaj na niego.
No, zepchnął mnie. Ej, bo on chyba spróbuje nam beda zbombardować. Ej, no ciągle mnie rzuca.
Zrzuciłem go, zrzuciłem go!
Nice. Dobra.
Spadłem, spadłem.
On nam próbuje.
Zabiłeś go?
Aha! Jak on...
Czekaj, jak on zniszczył beda?
Myślałem, że mam lepszą obronę.
Ja myślałem, że on zginął.
Dobra.
Ej, TNT jest jakieś zbugowane, bo właśnie teraz zauważyłem, że ono potrafi niszczyć przez materiały.
No dosłownie.
No to... O kurde, fireballami nas bombardują.
Uważaj.
No cóż, no.
Nie! Flopa. Dobra. Ej, aż 29 golda. Wow.
Ej, ale faktycznie wtedy, co nam w poprzedniej rundzie rozwalili, to właśnie miałem... Czemu oni nam rozwalili tego beda? Przecież dobrze był zabarykadowany. A nie ma dziury ani nic. A właśnie teraz patrzę i to TNT potrafi rozwalać przez szkło na przykład.
No, zbagowane szczerze.
To po co to TNT w ogóle tutaj jest?
To chyba bardziej ten, obranie firebola. Dobra. W końcu mam Sharpa. Jest. Perfekcyjnie mi starczyło na upgrade'a.
Okej, nie wiem, trochę dosłownie randomowe itemy mam. Ale już wolę wydać itemy, niż mieć i nigdy ich nie użyć. Znaczy, czekaj. Czyli dosłownie to samo, ale okej. Ej, widzisz kogoś? Ej, spectatujesz, co nie? Bo niestety Klopa już ten został wyeliminowany.
Tak, spektatuję cię.
I to kto ma słabego beda?
Chwila, patrzę teraz.
Tylko dwa teamy dosłownie.
Czerwoni nie ma. W sumie zobaczę ten.
<clears throat> Złoci. Oni mają dosłownie beda.
Ja właśnie szukam złotych na spektatorze.
Złoci mają beda z samej wełny, a przeżyli dłużej niż my. On nie widzi.
Ej, bez kitu, oni mają z samej wełny, to możesz raszować.
Spoko.
Jedna warstwa wełny.
No chyba się skapnął, że lecę do nich.
Tylko że są wystakowani, więc musisz być ostrożny.
Mam nadzieję, że tym razem mi pójdzie. Nie jak w ostatnim filmie.
Ale to jest mega frustrujące, kiedy ktoś ma tak słabego beda, a my giniemy pierwsi.
O Jezu, co ja zrobiłem. Okej, nie zleciałem chociaż.
Pewnie Bóg Bedwarsów dał nam taką klątwę.
Aha, typ się nie skapnął, że mu beda rozwalam. Postro. Okej, to był taki perfekcyjny fireball.
No to...
To był taki perfekcyjny fireball.
Uuu. To złoci to chyba nie będą dużym problemem, jak tak będziesz ich strącał śnieżką.
Okej, to co właśnie zrobiłem, było 100 razy lepsze niż akcja w poprzednim filmie.
Na przykład. Tutaj. Zieloni też mają słabego beda.
Serio?
No, też jedna warstwa wełny. Nawet nie żartuję.
Oj. Ej, czerwony się tak bardzo nie skapnął. Dosłownie widział, że ja chyba raz czy ileś razy zmisowałem fireball jumpa.
Zieloni chyba też nie będą problemem, jeśli chodzi o beda. Rozejdą się na emeraldy i stracą beda.
Okej.
A czekaj, ty gdzie jesteś?
Ja lecę.
Bo patrzyłem na zielonych.
Jestem w jakiejś masie różowych, nie wiem.
A, no widzę właśnie.
Jak ktoś ma beda? Tylko zieloni mają beda.
Tylko zieloni, ale oni mają słabego beda.
Jak gdzie oni w ogóle są?
Złotych nie ma, więc... O kurde, jesteś tylko ty kontra zieloni.
Dosłownie, ale gdzie oni są? Ej, to kupię sobie ten.
Będziesz mógł zrobić Villain Arc na...
Potki.
Ej, tamci też się zabarykadowali endstone'em, tak jak w poprzedniej rundzie.
Serio? A bo widzowie, my tego nie mówiliśmy, ale przed tą rundą jeszcze graliśmy tą grę na rozgrzewkę, żeby tam wiedzieć, w sumie nie wiedzieć, ale po prostu zagrać.
No. Ludzie się zabarykadowali tak słabo po prostu beda i jakby endstone'em, jak jest ta mapa śnieżna, to oni jakby to iglo zabarykadowali tak endstone'em.
Bez sensu. No bo ten. Ostatnią mapę, którą graliśmy, była taka spoko mapa.
A później tam Później tam weszliśmy i załatwiliśmy ich.
No. Ej, brakują mi dwa diaksy na...
Nie, to ty ich załatwiłeś, ja po prostu siedziałem w bazie.
Słyszę coś.
Czekaj, bo zieloni nam rozwalili beda, nie?
Ta zieloni.
To było bliskie.
Czekaj, zieloni to są...
Jest dosłownie final bossem, dosłownie ten typ ode mnie ucieka. Villain Arc final boss.
Jeden zielony jest w bazie, to uważaj. W sensie zielonej bazie. Oni się tak kręcą wokół bazy. Myślę, że to jest dobry pomysł, żebyś to teraz raszował.
Ej, lecę na niewidce.
Chyba się na razie wymaksuj.
Lecę na niewidce, teraz albo nigdy się... <laughs> Oni mają do samej wełny, nie?
To jest trochę upokarzające. Ej, no ale to jest też jeszcze... O nie! Szybko idź po beda!
Czemu pisze, że on ma 0 HP?
Idź po beda! Szybko! Beda, beda, beda niszcz.
Spoko.
Uciekaj, uciekaj!
Nie, go rozwalę, spoko. Ma drewniany miecz. Okej, jak go rozwaliłem.
Maloa?
O, okej, brawo.
Let's go! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Nie no, spoko.
Nie gadaj, że to wygrasz.
O! Co jest?
Let's go!
Ale comeback zrobiłem!
Let's go!
Co jest? Sorry, że się wydarłem. Co jest? Wow. Okej, to akurat było...
Yo, let's go! Ale powiem ci, żebyśmy to... Ja bym to przeżył, gdyby nie ten bug właśnie z bedem.
Ej, to akurat zrobię cięcie. Dobra, więc jesteśmy już w kolejnej rundzie.
No.
I ostatnia runda nam bardzo dobrze poszła, szczerze.
No.
I
No, udało nam się wygrać.
wykierowałem nas. Dobra.
Głównie to on nas ocalił. Ogólnie to szczerze, to ja bym przeżył do końca gry, gdyby nie ten bug z bedem.
No, dobra, ty zabuduj beda endstone'em.
Ogólnie jest taki bug, że nieważne jak będzie mocno bed, TNT i tak może go zniszczyć.
Ej, bo zieloni na nas lecą. Ej, zieloni na nas lecą. Ej, zieloni na nas lecą. Uważaj. Ej, zabuduj beda endstone'em.
Jasne. Ja się zajmę bedem, bo ja dobry jestem.
Co? Okej, on chyba mu mówi, nie?
Ja nie mogę.
Ja mówiłem, żebyś zabudował beda. Czy tak byle jak to zabudowałem. Dobra, zabity.
On ma tylko dwa życia.
Nie no, ja nienawidzę tryhardów, ale... No ale game is game.
No. Najwyżej im zraszujemy bazę i się ich pozbędziemy.
No, trochę. Aha, już niebieski nie ma beda. Też pewnie przez takich tryhardów. Proponuję im pokój.
O kurde, kupiłem za dużo wełny.
Bo ja nie chcę. Ja nie chcę na początku pierwszych kilku... No i leci. No i lecą na nas.
No cóż, no to sobie runda pobyła.
Zginęliśmy. Okej, uważajmy.
Oni mają słabego beda, ale możemy jeszcze się odbić.
No, możemy spróbować. I leci, leci na nas.
Chociaż trudno, tutaj nie chodzi o wygrywanie, tylko tutaj chodzi o dobrą zabawę.
No.
Okej, nie mogę nosić tak po prostu 8 golda.
Bridżuję się na diaksy.
Ej, uważaj, bo oni się do nas zbliżają.
Gdzie?
Tu.
To ty się nimi zajmij, ja szybko pójdę na diaksy.
Nie mogę, ich jest dwóch.
A no to biegnę ci pomóc.
Nie, znaczy... Dobra.
Żegnaj, przyjacielu.
Nie, flopa.
Spadłem do Voida, żegnaj.
Okej, wygrałem 2v1. Nuby, szczerze. Nie no, ale nie kłócimy się z nikim oczywiście. Po prostu nie lubimy tryhardów za bardzo.
No. No. Najbardziej frustrujące to jest też właśnie jak oni tak od razu bridge'ują się.
Jezu. Typ już wrócił, nie? Spokoju mi nie daje. No znowu? Wow, no chyba mu się nudziło.
Ja cię spektatuję, tutaj patrzę.
Dobra, kupuję Silverfisha. Ja im robię zemstę.
Zgadnij co, zieloni znowu na ciebie chcą lecieć, szykują się. Niszcz im beda, niszcz im beda.
Zemsta. Dobra, chociaż się zemściłem. Tyle ważne.
No dobra.
Dobra, do następnej rundy. Dobra, jesteśmy już w kolejnej rundzie. Ogólnie ostatnia runda nam za dobrze nie poszła, ale chociaż się zemściłem na zielonymi.
No.
Dobra, Flopa, ty obuduj beda tym endstone'em.
Dobrze, że chociaż beda stracili.
I ja pójdę na diaksy.
Jasne, jasne, zaczynamy rundę klasycznie.
Mam nadzieję, że sąsiedzi nas nie będą dojeżdżać w pierwsze kilka sekund gry, jak ostatnio było.
No. Znając nasze szczęście, to wiadomo, jak się to skończy.
No. Tak odrobinkę. O dobra, nice. Okej, już. Tak wolno się nie bridge'uje, jak w ostatnim filmie.
Ej, ale w ogóle ja nie rozumiem ludzi, którzy najpierw robią pierwszą warstwę wełny zamiast endstone'a, bo już nie chcą poczekać te kilka sekund.
No trochę. Ej, bridge'uję się znowu.
No nie, żartujesz.
No ledwo się zrespiliśmy, nie?
Jezu. No i po bedzie mamy.
No i poleciał. Nie, nie, zabuduj, zabuduj.
Ej, czekaj. Czekaj, ja to szybko zabuduję.
Masz endstone?
Buduj, buduj, buduj.
Masz endstone?
Ja kupuję endstone'a.
Ty buduj.
Buduj to. Dobra, dobra. Mamy endstone'a.
Zabuduj szybko endstone'em.
No już buduję.
I tu, dobra, nice. Okej, już się bałem, że będzie koniec.
Tutaj.
Dobra, wytnę to. Okej. Znowu farmię itemy. Okej, idę na diaksy. A ty... O Jezu, znowu. No mi się chyba nudzi.
No nie.
Papa. How was the fall? Undertale reference. Ogólnie.
No, ej, czekaj, ja go z łuku strącę.
A masz łuk?
Czekaj, szybko kupuję łuk. Kupuję łuk.
Dobra. Oni są...
Strącę go.
Jeszcze raz. I jeszcze raz. Okej.
Strzeliłem go dwa razy.
Oni tracą beda. A nie, jednak nie.
Ale za to oberwali dwa razy.
Chociaż coś. Ej, zostań w bedzie. Ja spróbuję ten ich zraszować odrobinę.
Się pobawię trochę w snajpera tutaj.
Dobra, ty bądź snajperem. A ja idę ich rozwalić.
Dobra.
Mam typowy starter pack rozwalania komuś beda.
Kupię sobie więcej amunicji.
Sąsiedzi, jeżeli oglądacie jakimś cudem ten film, bo to trochę mały kanał, ale jeżeli się dziwicie, czemu wam beda rozwaliłem, to mogliście mi najpierw nie rozwalać. Okej, zmarnowany Aha, oni już beda nie mają. Nie skapnąłem się. Okej.
Ej, ty.
Dobra. Big brain moment. Nieważne.
Ja mam mega dużo amunicji do...
Bombardują nam beda. Znowu. Oni nawet beda nie mają, by się odrodzić. Ej, protip. Sąsiedzi, jeżeli to słyszycie, trochę protip. Jeżeli nie macie beda i nie macie dobrego seta, to nie raszujcie innych.
Kurde, trafiłem ich dwa razy, ale nie spadli.
Ej, szykuj nam dobre itemy, dobra? Znaczy ten. Szykuj się, bo oni...
O nie! Ej, są na dachu.
Już?
No nie.
Czekaj, niech zlecą. Po typie. Nie, bed.
Szybko! Zabuduj!
Zabudowałem, zabudowałem. Sytuacja zneutralizowana. No i papa sąsiedzi. Już was nie ma.
Ej, no pozbyliśmy się żółtych. To było łatwe.
Tryhardowaliście, tryhardowaliście i po was. Tak się mówi. W sumie tak się nie mówi, ale i tak tak powiem.
No. Cóż. Fajne jest bycie snajperem.
No trochę, masz strzałę.
Satysfakcjonujące jest tak kogoś strącić.
Trochę zemsta jest słodka.
Niebieskich można ten łatwo strącić.
No trochę. Okej, mam Sharpa, nice. I masz żelaznego seta już?
A właśnie nie mam, to czekaj, to sobie kupię. Ja kompletnie zapominam, żeby kupować armor.
Dobra.
Ej, idę item, sąsiadów.
Na razie sobie kupuję kolczatę, bo zapomniałem, że bo golda przewaliłem na amunicję.
Okej, jak coś nie umiem się bardzo szybko budować podczas skakania, więc... No.
Jezu, myślałem, że to wróg, a to ty. Ej, papa, strącę niebieskiego.
Okej.
Zaraz. Czekaj, czekaj, czekaj.
Tylko żebyś przez to nie wypowiedział wojny, żeby nas nie targetowali.
Ej, on czekaj. On chyba był chill.
A, to jak... No to... Już wolę na Bedwarsach mieć pokój niż wojnę.
Mhm. Jeśli ktoś naprawdę będzie chciał się teamować, musimy im oddać wina.
No, tylko że teamowanie jest trochę nielegalne, więc... No.
No. Czekaj, czekaj, pomogę niebieskim. Papa, strącę pomarańczowego.
A.
A nie, nieważne.
Nie no, ale zróbmy tak, że oni razem się powybijają, a jak rozwalą sobie nawzajem beda, to my ich rozwalimy. Chyba najlepsza strategia.
Jeden niebieski umarł.
Okej. Okej.
No i stracili beda.
Widzowie, jeżeli macie na przykład jakieś pomysły na challenge w Bedwarsach, to możecie mi dać jakąś inspirację lub pomysł na kolejny film. To jeżeli...
To by było fajne, ja lubię takie challenge.
No, to jeżeli bym zobaczył taki komentarz, to spoko bym mógł nagrać jakiś challenge. No, na przykład, nie wiem. Bedwars, ale nie można zbudować beda. Okej, to akurat jest ryzykowne. Dobra, wracając do tematu. Idę na diaksy.
A tu na przykład Bedwarsy, ale możemy używać tylko drewnianego miecza, coś takiego.
Ej, bo już niebieskich nie ma. Tylko złoci zostali.
Ej, no to jesteśmy tylko my kontra ten.
No, szykujmy się.
Oni mają beda, oni mają ten dość takiego sobie beda. Czekaj, kupuję szkło, żeby nam nie zrobili ten mi bombo, kiedy jesteśmy poza bazą.
No. Mambo. No, ej, kupię ten pułapkę. Żeby...
Weź tutaj postaw trochę wełny.
Kupię alarm. No spoko. Po co?
Ponaprawiaj tutaj. O, złoty się bridge'uje. Ciekawe, jak się to skończy.
Czy jak on się tak... Nie no, chyba zaoszczędzenie bloków nie jest aż...
Co to miało być?
Oj, oj!
Czekaj, co? Co tam było pokazało, że na ekranie?
Uważaj, uważaj! No, że obrona aktywowana. Atakują nas. Oj, zmisowałem fireballa. To nie było dobre. O, okej, to akurat jest spoceniec. Albo po prostu dobry gracz.
No.
Pewnie nam beda rozwalą. No.
No cóż.
Zleciał. Dobrze się grało, co nie?
Możemy jeszcze się jakoś odbić.
No, możemy spróbować oczywiście.
Szkoda tylko, że straciłem łuk.
A straciłeś? To nie jest na zawsze?
No straciłem łuk.
A, szkoda.
Dobra, to będzie ryzykowne.
Jeszcze miałem pół staka ammo.
Ale teraz albo nigdy idę im będę rozwalić.
No to co ja mogę zrobić? No nic nie zrobię, no.
Już nie mogę nic kupić. Znaczy, kolejny plot kosztuje 10, znaczy 8 tych. I chyba widzę... Czekaj. Złoci. Gdzie są... Nie, gdzie jest złoty? Oj, no to... Fajnego... Ktoś mi rzuca firebola.
Pomarańczowi są poza bazą, jakby coś.
Okej, to było złe. Okej, to było złe. No co zleciałem. Powodzenia, flopa.
Ajajaj. Ej, czekaj, czemu diaksy wypadają z generatora?
Widzowie, nie bądźcie źli, że czasami mam takie złe akcje. Co?
Czemu diaksy wypadły z generatora?
A, bo zginąłem i masz moje itemy.
No to ten, mów mi, co mam robić, bo ten.
Ej, gdzie jest bed złotych? Nawet nie wiem, gdzie ich bed. A tutaj. Oni mają beda z wełny, endstone'a i desek.
No to cóż, słabo.
Są diamenty 3. Dobra, jak tak latam po mapie, to to jest trochę nudne, więc będę po prostu cię obserwować.
Brach.
No to GG chyba. Dobra, zaatakuj go. Teraz albo nigdy.
Nie, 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 czekaj.
I tak już nie mamy nic do zrobienia. Kup refa i go atakuj.
Nie czekaj.
Co ty planujesz?
Co on robi?
Czemu on robi jakiś domek? Dobra, przewinę wam widzowie, kiedy jakaś będzie akcja. Jaka jest akcja, widzowie. Patrzcie. No i ma swojego sojusznika oczywiście. Trochę nie fair, ale okej. Nie, on cię zepchnie. Ale
Czekaj, oni mi dają diaksy.
nie, oni chcieli cię...
Oni mi dają diaksy. Kurde.
Coś ty powiedział.
Przepraszam.
Dobra, a więc... To chyba na tyle na dziś.
Przepraszam za przekleństwo,
Ogólnie widzowie, to wszystko na dziś. Żegnam się w tym samym miejscu co wczoraj, ale flopy nie mogę widzieć. Ale nadal go słyszycie. Możesz coś powiedzieć.
bo gdzieś tam uciekłem.
A, ale dobra, to się żegnamy.
To papa widzowie, miło by było, jakbyście posubskrybowali, polajkowali.
Do zobaczenia w naszym odcinku. Oczywiście, dobra.
No i co więcej można powiedzieć?
To do zobaczenia w naszym odcinku. Nara.
Miłego wieczoru czy tam ranka.
O, okej, brawo.
Let's go! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Nie no, spoko.
Nie gadaj, że to wygrasz. <gasps>
O! Co jest?
Let's go!